<laughs> Siemano! Z tej strony Kodzik. Dzisiaj yy, gramy w pety. Dzisiaj tu zbieramy pety, nowe pety. Mm, tutaj dzisiaj zbieramy. Pety dzisiaj chcę zbierać. Mm, dzisiaj chcę pety. Co to jest? Ej, w ogóle dwudziestego, koło dwudziestego stycznia będę miał najnowszy komputer. Yy, nowy komputer, bo chcę mieć ulepszony. A dobra, mi się chce mówić. Idziemy na... Mm. Ej, proszę, żeby nie zabili. A. Czekaj. Why, why, why? Adi, adi, dari, di, dobre. Patrzcie, patrzcie, ile mam. Wow, patrz, Skibidi Toilet zgodzi? Ej, ja nie wolę Skibidi. Nie. Pa, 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 pa. Pa, pa, pa. Ja bym grał za... A, czekajcie. Stare filmy? Stare filmy mam? Myślisz? Ja gdybym y, mm, tak robił swoją karierę nową. Aha. Czekaj, bo coś tutaj nowe powiadomienie. A. Czekajcie, zareaguję na film. Ej, dobra, kochani, mam dobry pomysł, mam dobry pomysł, mam dobry pomysł. Nie gramy z żadnej Skibidi. Srebana. Dobra, kochani. Zagramy z Kupsztakiem.
Nie, to nie to. Nie, czekaj, czekaj, jaki ma nick? Kup trzy, siedem, trzy, siedem, dobra, trzy, siedem, dziewięć, dobra, trzy, siedem, dziewięć, dobra. Czekajcie, widzowie, ja muszę przypomnieć nick. Kurde. Kup. Patrz, patrz. Ja nie mogę. Patrz, kupy, kup, sztal, trzy. Patrz, patrz, patrz. Widzowie, przepraszam, bo ja źle pisałem. B Sigma, Sigma, Sigma P, Sigma P, Sigma P. Ej, ja chyba, ja jutro idziecie do szkoły, chyba widzę, że tak średnio nie chcecie iść do szkoły. Ja nie chcę. Ja bym wolał, ja jutro mam, mm, ja bym wolał nie iść do szkoły.
Siemano widzowie, z tej strony Koniec. Dzisiaj nagrywamy
Kto nie chce iść do szkoły, hashtag ja.
Minecrafta? Y, nie.
Pod filmem. Hashtag ja pod filmem. Ale ej, będzie za mocny. Będzie za mocno. Będzie za mocna. Ej, widzowie, jak, ej, będzie za mocno, patrzcie. Będzie za mocno. Ej, kochani. Ile, czekajcie. Ej, widzowie, będzie za mocne. Będzie za mocne dzisiaj. Tak widzę. Ej, widzowie, będzie za mocne. Będzie za mocne. Kto nie chce iść do szkoły? Kto nie chce iść do szkoły? Ja pierwszy. Ja nie mogę. Elegancka Francja jest butla spada. Ej, kto nie chce iść do szkoły? Kto nie chce iść do szkoły? Kto nie chce iść do szkoły? Pisze hashtag. Pisze hashtag. Hashtag ja. Kto nie chce iść do szkoły, pisze hashtag ja. Kto nie chce iść? Ja mi się nie chce. Ja bym dalej nagrywał. A, na jutro filmy. A, jeszcze na jutro filmy muszę powrzucać.
Halo! O, cześć! Tańczymy! Ty sobie żartujesz,
Chodzę odrębne.
Siema, jestem. Gdzie jest Paweł?
Ej, dobra, śledzimy nowe filmy.
Ej,
Śledzimy, śledzimy wszystko.
chyba szedł do szpitala.
Śledzimy stare filmy.
A widzowie, już dziesiątego stycznia wypuszczamy drugą serię.
Dobra, pier...
Ała.
Dobra, dobra. Ej, dobra. Koniec tego. Śledzę nowe filmy. Yy, stare filmy.
Ej, chyba ma problem do mnie. Ała.
Śledzę stare filmy, patrzcie.
Chyba szedł do szpitala, chyba. A widzowie.
Stare filmy. Stare czasy.
Jezus! Trzy łapki w górę. A ja muszę usuwać te stare filmy. Chyba muszę usuwać. Dobra, usuwam te stare filmy.
Stycznia wypuszczony.
Wiecie, dobra, teraz usuwam stare filmy, bo są dziwne. Widzowie, to jest jakieś dziwne. Patriota, patrzcie. Fe, mamy nowe życie. Tu seria koszmary skopiowałem od Ercia. Chciałem życie więcej bajce. Tu są stare, to nowa, to stara piosenka, tu no. A, tu są no, impreza, tu są stare filmy. Nie chcecie zobaczyć. Dobra, widzowie, patrzcie. Tu stary, dzisiaj nowy film, wrzucie. Ej, nikt nie, nie zobaczył nowego filmu. Nie zobaczył. Patrzcie. Chodzę od rana! Uśmiech od rana! Dobra, patrzcie. Wróciłem nowy ja. Widzowie, to jest yy, nowy. Patrzcie. Patrzcie, to jest rok temu. To jest rok temu. Patrzcie, to są stare filmy. Nie będziemy to dalej. E... Posty, posty. E, tutaj hmm, stare filmy. Patrzcie. A.
Trzynasty, dwudziesty, też raz. Nocowanie z Kazikiem, to stary czas. Nie. W ogóle chcę zgłosić, bo ten y, to nienormalne. To jest, ta, to jest rok temu. Rok temu, rok temu. Ale to nie jeden rok temu to był. Patrzcie. Tu stare czasy. Nie będę. Patrzcie. Stare czasy, stare czasy, patrzcie. Stare czasy, stare czasy. Dobra, widzowie. Kończymy nagrywanie. Widzimy się już jutro albo dzisiaj. O! Kończymy dziś nagrywanie.